Piotr Zieliński przechodzi do historii włoskiej Serie A. Nikola Zalewski zalicza trafienie w meczu z Lazio, a Sebastian Szymański notuje asystę w zwycięskim spotkaniu z Paris Saint-Germain. Real Madryt wygrywa bez Kyliana Mbappe. Harry Kane dogania Roberta Lewandowskiego, a Legia Warszawa pogłębia się w kryzysie. Witam Cię serdecznie, drogi widzu, jak zwykle w świecie piłki działo się bardzo dużo, ale nic się nie martw. Jeśli obejrzysz ten materiał do końca, będziesz ze wszystkim na bieżąco. Dlatego nie przedłużajmy, zaczynajmy. Zapraszam na kolejny odcinek Piłkarskiego Flesza. Piotr Zieliński przeszedł do historii włoskiej Serie A. Tak napisała La Gazzetta dello Sport po zwycięskim golu w derbach Italii. Piotr Zieliński zapewnił Interowi zwycięstwo 3-2 w doliczonym czasie gry w starciu z Juventusem. To piąty gol Piotra Zielińskiego w tym sezonie i trzecie trafienie w czterech ostatnich meczach. Piotr Zieliński przeciwko Juventusowi miał 97% skuteczność podań. Zaliczył 90 kontaktów z piłką i dorzucił to piękne trafienie, a w zasadzie to chyba przyjęcie było jeszcze piękniejsze od gola. Piotrek Zieliński to prawdziwy lider Interu Mediolan. Przejdźmy teraz jednak do samego spotkania, które w mojej opinii zostało zepsute przez aktualnie obowiązujący protokół VAR, który nie pozwala na interwencję w przypadku drugiej żółtej kartki i w konsekwencji czerwonej. Pierre Kalulu po starciu z Alessandro Bastonim taką drugą żółtą kartkę ujrzał w 42 minucie spotkania. Miało to ogromny wpływ na przebieg tej rywalizacji, bo całą drugą połowę Inter grał w przewadze jednego piłkarza. Na szczęście już podczas najbliższych Mistrzostw Świata ma się to zmienić i wtedy VAR będzie mógł zainterweniować, bo pewnie ta rywalizacja mogłaby wyglądać zupełnie inaczej w momencie, kiedy Juventus miałby jeszcze 11 piłkarzy na całą drugą połowę. Finalnie Inter pokonuje Juventus 3-2 i zapewnia sobie ogromną przewagę w tabeli. Ma w tym momencie 8 punktów nad AC Milan, który ma do rozegrania jeszcze jedno spotkanie. W innym meczu włoskiej Serie A na listę strzelców wpisał się również polski piłkarz, którego niestety nie będziemy mogli zobaczyć w pierwszym meczu barażowym do finałów Mistrzostw Świata z Albanią. Chodzi oczywiście o Nikolę Zalewskiego, który zaliczył trafienie na 2-0 w starciu Atalanty z SS Lazio. Nikola Zalewski nie rozgrywał najlepszej pierwszej połowy, natomiast zaufanie trenera się odpłaciło. W drugiej połowie strzelił pięknego gola i przypieczętował zwycięstwo na stadionie, który przecież doskonale zna, bo jest Rzymianinem, tylko występował po tej drugiej stronie barykady. Nikola Zalewski z rosnącą dyspozycją i miejmy nadzieję, że będzie dostępny, a w zasadzie to my będziemy mieli taką możliwość, aby zagrać w drugim finałowym meczu barażowym do finałów Mistrzostw Świata rozgrywanych w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych i Meksyku. Przenosimy się teraz do Francji, gdzie Paris Saint-Germain zaczyna mieć poważne kłopoty. Przegrywając 3-1 ze Stade Rennes, wiele wypowiedzi po tym spotkaniu wskazywało na to, że może nie do końca atmosfera wewnątrz zespołu jest odpowiednia. Ousmane Dembele po tym spotkaniu pokłócił się o taką wypowiedź, że nie wszyscy piłkarze zmierzają w tym samym kierunku. Oczywiście nawiązywał do zbyt indywidualnych zachowań na boisku jego kolegów. Wróćmy jednak do tego, co działo się na Zielonej Murawie, bo przy golu na 2-0 z rzutu rożnego przy golu Lepola asystował Sebastian Szymański. Rozpoczął on mecz w pierwszym składzie Stade Rennes i spędził na boisku 72 minuty. To taka pozytywna informacja na temat Sebastiana Szymańskiego, który w poprzednich spotkaniach nie tylko kiedy był na boisku, to jego drużyna przegrywała, ale też często był zmieniany. Tym razem również był zmieniony, ale przynajmniej w protokole ma zapisaną jedną asystę.
Harry Kane dogonił Roberta Lewandowskiego, strzelając dwa gole przeciwko Werderowi Brema. Bayern pokonał Werder 3-0, a dwa gole zanotował Harry Kane. Pierwsze trafienie miało miejsce z rzutu karnego, a drugiego gola strzelił z dystansu sprzed pola karnego. Harry Kane ma już na swoim koncie 26 goli. To dokładnie tyle samo, ile Robert Lewandowski miał po 22 meczach w sezonie 2020-21, kiedy bił rekord Gerda Müllera. Wtedy rozgrywki zakończył z 41 trafieniami. Czy Harry Kane będzie w stanie dogonić albo nawet przegonić Roberta Lewandowskiego? Dajcie znać w komentarzu. Sekcja ta należy do Was. Wielkie kontrowersje w meczu Realu Madryt. Królewscy pokonują Real Sociedad San Sebastian 4-1, a dwa gole strzelili po rzutach karnych. Dwa razy robił to Vinicius i to Vinicius dwa razy był faulowany. Ale to ten drugi rzut karny budzi wielkie kontrowersje. Jest wiele głosów w Hiszpanii, które mówią, że VAR powinien zainterweniować, bo upadek Viniciusa jest zdecydowanie wcześniej i to klasyczne nurkowanie, aniżeli miał miejsce kontakt z Aramburu. Natomiast sam Pellegrino Matarazzo po tym spotkaniu mówił, że kontakt był, Vinicius oczywiście go szukał, ale nie mogą mieć też wielkiej pretensji, że VAR tego gola nie anulował. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem to było nurkowanie, a może prawidłowy rzut karny. Warto jednak dodać, że Real Madryt ma już na swoim koncie po 24 kolejkach 11 strzelonych goli z rzutów karnych. To absolutny rekord La Liga. Żadna drużyna dotychczas w historii nie była w stanie strzelić 11 goli z rzutów karnych po 24 kolejkach. A przecież Kylian Mbappe siedział w tym meczu tylko na ławce rezerwowych. Było też kilka pozytywów, między innymi powrót Trenta Aleksandra Arnolda do dobrej dyspozycji. Asysta, którą popisał się przy trafieniu Gonzalo, była naprawdę przepiękna w stylu Davida Beckhama. Kolejne dobre spotkanie rozegrał również Federico Valverde, który zaliczył jedno z trafień. A przecież pamiętacie, jak pod wodzą Carlo Ancelottiego ten pomocnik był niezwykle bramkostrzelny, nawet zakładał się ze swoim trenerem. Real Madryt wygrywa 4-1 i kontrowersje wokół rzutu karnego powodują, że trochę chyba odkładamy na bok dobrą dyspozycję królewskich właśnie w rozgrywkach La Liga. Przed nimi teraz bardzo ważne starcie w playoffach Ligi Mistrzów przeciwko Benfice już w najbliższy wtorek. Legia Warszawa notuje kolejny rekord, ale z całą pewnością nie jest to powód do dumy. 12. mecz z rzędu bez zwycięstwa to coś, co nie miało nigdy miejsca w historii warszawskiej drużyny. Legia tym razem nie była w stanie pokonać GKS-u Katowice, remisując 1-1 na wyjeździe, ale to chyba warszawska drużyna powinna być bardziej zadowolona z tego remisu. Potencjalny rzut karny w momencie, kiedy Tobiasz faulował Szkurina, potencjalny rzut karny za zagranie piłki ręką przez Patryka Kuna mogą powodować, że Legia wraca do Warszawy z jednym cennym punktem. Oskar Pietuszewski zadebiutował w podstawowej jedenastce FC Porto. Jego drużyna wygrała 1-0 z Nacionalem po golu Jana Bednarka. Oskar Pietuszewski po raz pierwszy zagrał w podstawowej jedenastce. Trener Farioli wystawił go na pozycji lewoskrzydłowego i był to naprawdę bardzo ciekawy występ. Co prawda polski skrzydłowy został zdjęty w okolicach 60. minuty i jeszcze przed swoim zejściem wywalczył rzut rożny, po którym Jan Bednarek strzelił gola. To jest pierwszy polski gol, jeżeli chodzi o portugalskie boiska w rozgrywkach ligowych, strzelony od 2010 roku. Wtedy to w maju 2010 roku Przemysław Kaźmierczak zaliczył trafienie dla Boavisty. Natomiast tym razem to Jan Bednarek strzela kolejnego gola. Jan Bednarek już strzelił gola dla FC Porto, ale było to w meczu pucharowym przeciwko Benfice.
Wracając do Oskara Pietuszewskiego, był on bardzo aktywny, a w sieci można było znaleźć mnóstwo informacji na temat tego, że ten debiut był naprawdę udany, jeżeli chodzi o wystawienie Polaka w podstawowej jedenastce. Na pewno tym występem przybliżył się do tego, aby w kolejnych spotkaniach Farioli dał mu szansę rywalizować właśnie z Borją Sainzem. Kamil Grabara popełnił fatalny błąd, który doprowadził do straty gola. Gruda wykorzystał to, aby asystować przy trafieniu Diomande. Polak próbował wznowić grę i trafił prosto pod nogi obrońcy. Natomiast ten błąd doprowadził do gola dla Lipska. Finalnie VfL Wolfsburg zremisował 2-2, natomiast Kamil Grabara zanotował naprawdę niezły występ. Miał łącznie 8 parad, 6 z pola karnego i uchronił swoją drużynę prawie od 1,5 gola. Pomimo tej fatalnej pomyłki Kamil Grabara rozegrał niezły mecz, chociaż kicker ocenił go na notę 4. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie, jeśli obejrzałeś ten materiał do końca. Będzie mi bardzo miło, jak zostawisz kciuk w górę, napiszesz komentarz i podbijesz ten film dla zasięgu. Tu i tu znajdziecie poprzednie odcinki Piłkarskiego Flesza, a tymczasem dzięki, cześć, do następnego.